Tonight was a really good win for us, a road win against a really tough team. First half, defensively, I can't say that we brought our best effort. I think we played pretty hard, but they gave us problems with their speedy play. Their guards were attacking us, getting us on our heels. Second half, we made an adjustment. Second half, we were a little closer to our men. We got out-rebounded by a lot the first half, but sometimes when you're in a road game and things don't go your way, you can panic. We didn't do that. And I think that was great for us because in the last minutes, I think we played our toughest basketball, and that's what enabled us to get a win.
First of all, I would like to congratulate Koszalin on the really good game. They showed character and they played really good basketball. They were attacking us, especially in the transition through their guards. And in the first half, we had big problem with this and with the rebounding. You will translate? In the second half, we solved the pick and roll, we solved the rebounding, and I think that we contested better their three-point shooting, which was great in the first half. And this is very important victory for us because we maintain our streak to the top, and even though we shoot very poorly from three position, we have 3 out of 16. We have managed, as Mark said, not to panic at the end and to win this game. I would like to thank our fans and for their participation in this game, and I would like to wish good luck for Koszalin in the next rounds till the end of the championship.
Na początku trzeba pogratulować zespołowi z Ostrowa. Myślę, że w drugiej połowie zagrali bardzo mądre, przede wszystkim mądre zawody. My chcieliśmy grać szybko, tak jak mówię, trener nas uczulał przez cały tydzień i myślę, że w pierwszej połowie nam to fajnie wychodziło. W drugiej połowie troszeczkę przestało nam, mówię, wpadać za 3, za 2. Mieliśmy problem ze skutecznością, co Ostrów szczególnie w czwartej kwarcie skrzętnie i skutecznie wykorzystał. Zagrali mądrze, ale myślę, że ten mecz mógł się podobać naszym kibicom i nasi kibice i kibice z Ostrowa stworzyli fajną atmosferę.
Mówię, chciałem podziękować naszym kibicom za wsparcie, bo naprawdę w tym meczu była fajna atmosfera. Nic, no, przygotowujemy się do kolejnego meczu, który mamy za tydzień. Kolejny ciężki mecz z topową drużyną w Polsce. Tyle, dziękuję jeszcze raz.
Gratulacje dla Stali Ostrów. 10 rzędów zwycięstw w tej ciężkiej lidze. Gdy każdy z każdym potrafi wygrać, to jest naprawdę dobry, dobry wynik. Gratulacje. Jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, na konferencji przedmeczowej wspomniałem o skuteczności. Znów 35%, czyli jeszcze gorsza niż ostatnio. I myślę, że tutaj trzeba szukać jakby przyczyny porażki. Wiadomo, no tak jest, no, trzeba trafiać do kosza. Pierwsza połowa, mieliśmy tylko 9 rzutów oddanych za 3, czyli mieliśmy ten bilans między atakami do spomalowanego i atakami na zewnątrz, czyli rzutami za 3. I to super wychodziło, ponieważ atakowaliśmy cały czas zespół z Ostrowa. W drugiej połowie oddaliśmy 17 rzutów za 3, czyli pokazuje, że jakby przenieśliśmy cały ciężar gry na zewnątrz. Prosiłem zawodników, żebyśmy atakowali na dobiegającego obrońcę, czyli wiemy, jak Stal ma problem, że są też zawodnicy bardzo doświadczeni, którzy w obronie nie grają jakoś rewelacyjnie. Chociaż tracą 70 punktów w meczu, czyli dobrze to trener poukładał i dobrze to wygląda. Ale mówię, w drugiej połowie nie atakowaliśmy ich zawodników tak, jak chcieliśmy. To, co robiliśmy w pierwszej połowie dobrze, czyli szybki atak, szybki pik, atakować na dobiegającego obrońcę. To się nie udało. Rzuty wolne po raz kolejny u siebie na hali 60%, 10 nietrafionych, przegrywamy mecz 5. Wiadomo, że to tak nie można liczyć, że jakbyśmy trafili tam, nie wiem, 5, to by było inaczej. Stal tylko 3 celne trójki, wiedzieliśmy, że mają strzelców, udało się zatrzymać. Mieliśmy taki jakby plan, że chcieliśmy dać rzucać Johnsonowi, bo wiemy, że on otwiera ich strzelców i do jakiegoś czasu to się udawało. W tym momencie na początku czwartej kwarty Johnson trafił dwa takie ciężkie rzuty, wziął ciężar na siebie, zagrał 1 na 1. To też pokazuje klasę zawodnika. Jeszcze raz gratulacje, a my będziemy dalej robić to, co robimy, czyli pchać piłkę do przodu, tak jak to robiliśmy w pierwszej połowie i mam nadzieję, że to przyniesie efekt w tych ostatnich 6 meczach. Dziękuję kibicom za fajną atmosferę. Gratulacje też dla kibiców Stali, którzy przyjechali tutaj w dużej grupie, było ich słychać. Jeszcze raz gratulacje, dziękuję.